Siemanko widzowie, w dzisiejszym shortsie zobaczymy sobie moje dwa nowe samochody, które dostałem wczoraj na Wigilię. No i to są tak: Mercedes A M G G, G sześćdziesiąt trzy i Mercedes A M G S L sześćdziesiąt trzy. W obydwóch otwiera się maska, ale w tym, ale w tym pierwszym Mercedesie pełno szpar, to wam te tylnie koło ciągle wam będzie odpadać. Ale tak czy siak super zestaw. Składałem to od wczoraj do dzisiaj, więc no, polecam dla tych, co lubią Forza Horizon, Speed Champions, a dla mnie no to jest super. Więc oglądajcie, łapka w górę i subskrypcja. Pa!